Ten materiał został zrealizowany dzięki programowi E A Game Changers. Bardzo dziękuję za kod do gry, a Was zapraszam do oglądania przeglądu trybu budowy. Cześć, dzień dobry, z tej strony Simgata i witam Was bardzo gorąco na moim kanale. Dzisiaj witam Was bardziej gorąco niż zwykle, ponieważ jest to mój pierwszy film jako Game Changer. Trochę się stresuję, ale jestem podekscytowana. Możecie sobie mówić, że a tam, ale dla mnie to jest naprawdę wow, wielkie, wielkie wow! W tym filmie chciałabym Wam przedstawić tryb budowy z najnowszego rozszerzenia zjawiska paranormalne. Są to akcesoria, które będziecie mogli zakupić już dwudziestego szóstego stycznia. Więc może nie będziemy przedłużać i po prostu przejdziemy do tego, co kryje gra. Ja pamiętam, że po zwiastunie właśnie dużo osób było tym trybem budowy bardzo zaciekawionych i zrobiło to nawet dobre wrażenie. Dlatego chciałabym Wam pokazać, jak to jest już, wiecie, w grze. I powiem Wam szczerze, że tak, ja nadal też jestem zakochana, więc mniej gadania, więcej pokazywania. Tym razem ja w ogóle często jak Wam robiłam first looki, to też pomijałam trochę kolorów, ale dzisiaj pokażę Wam po prostu wszystko, wszystko co się da, wycisnę z tego wszystko co możliwe. Więc sobie postawimy tutaj. Mamy krzesło salonowe Ukochana Zmarła. <laughs> Ładna bardzo nazwa. Tylko zobaczymy, w jakim tu świetle. Dobra, niech będzie w takim świetle. I proszę bardzo, przedstawiam Wam a tutaj jakie kolorki ma. Myślę, że bardzo ładny, ładny fotel. <laughs> Bardzo, to jest naprawdę bardzo ładny fotel. Tutaj mamy kolejny, zobaczcie. On się prezentuje właśnie w ten sposób. Tutaj są piękne kolory. Tak samo te. I tu mamy tak. I pod to oczywiście mamy też kanapę, która no ma takie same tak kolorki, ale i tak Wam je po prostu tutaj zaprezentuję. I tak samo do tego mamy też osobną kanapę i tutaj strasznie mi się podoba, że słuchajcie, ten kocyk tu leży, naprawdę tak mi to <laughs> tak mi to tutaj dodaje do wyglądu, że hit. I ona się prezentuje mniej więcej w ten sposób. Mamy też krzesełko. Ono jest nazwane krzesełkiem do seansów. I ono ma też, też bardzo dużo kolorów do wyboru. To białe jest naprawdę słodkie takie, wiecie? Tak samo to. I ono się tak właśnie prezentuje. Mamy tutaj kolejny, jest to stół.
Stół ma obrus. <laughs> Też w różnych wzorach. Akurat na przykład mi się to najbardziej chyba z tego wszystkiego podoba, czyli najprostsze. Ale no, jak ktoś lubi takie właśnie wzorki, to myślę, że będzie zadowolony. Kolejną rzeczą jest stolik do przedsionka <laughs> i no tak średnio mi podszedł, ale no tak jak mówię, zależy kto jakie tam wnętrza lubi i dla kogo. Myślę, że jakbym miała jakichś emerytów, bo dla nich to widzę w stu procentach, to na pewno bym tego właśnie użyła. Chociaż te białe, no, no, no nie jest brzydkie, no nie jest, nie jest. Mamy teraz stoliczek taki, zobaczcie, on się tak w ten sposób prezentuje nam tutaj i on ma takie kolorki. O. I to ten element mi się podoba bardzo. Mamy kolejny stolik Igraj z losem. Trochę wygląda jak taka skrzynia, zobaczcie. On się prezentuje w ten sposób. Tutaj już jest zwykły. I on tutaj ma, też oczywiście jest wszystko, słuchajcie, ładnie dostosowane do po prostu reszty mebli, że można sobie praktycznie wszystko w jednym kolorze stworzyć. Mamy stolik do kawy, <laughs> on jest też taki, zobaczcie, kwiecisty, ale mamy też oczywiście opcję bez żadnych wzorków. No ma to jakiś tam swój urok, słuchajcie. Myślę, że takie bardziej magiczne są z tymi kwiatami, ale widzicie, do zwykłego tutaj można sobie wykorzystać bez tych kwiatów. Lecimy dalej. To jest w ogóle mój e, faworyt e, z mebli. To jest biurko, zobaczcie. I ono może w tym momencie nie, nie porywa. Jest takie zwykłe. Ale przejdźmy do innych kolorów i zobaczcie. No, czyż to nie jest przesłodkie? Ja mówię naprawdę. Tak samo te kolory. No, dla mnie po prostu idealne biurko. Tak samo to. No jest przecudowne i to białe. No ja, ja osobiście się po prostu w tym biurku zakochałam. Lecimy dalej i mamy półkę. I ona wam powiem, że w tym kolorze również tak średnio mi odpowiada. Ale jak zmienimy kolor, to możemy się bardzo miło zaskoczyć. Zobaczcie. Widzicie? Jest... No, no te czerwone, no średnio mi pasują osobiście, czy też te żółte. Nie wiem dlaczego mi się to kojarzy strasznie z klaunem. <laughs> Ale właśnie takie czy takie, no jest bardzo, bardzo ładne. Mamy kolejny tutaj kredens. Oczywiście też na początek jest czerwony, ale w innych kolorach, no spójrzcie na to.
Widzicie? W ogóle strasznie mi się te odcienie tej zieleni tutaj też podobają. Tak samo tej takiej bardzo, bardzo ciemnej. I ona się prezentuje właśnie w ten sposób. Mamy kolejny stół do seansów. Zobaczcie, ten stół wygląda w ten sposób. No i oczywiście też ma tam parę swoich kolorów dostępnych i tutaj mamy jakby cały już zestaw z, z krzesłami. A tak, oczywiście tutaj wszystko osobno się zmienia. No, no wiadomo, wiecie, o co chodzi. Mamy tu kwiatka, przepraszam, to jest aranżacja botaniczna i ten to się tak prezentuje mniej więcej. Ale też oczywiście ma jakieś tam różne kolory tej butelki jakby. Mamy wiszącego kwiatka i też myślę, że, że akurat to jest fajny element, zobaczcie. Kolejny, to jest kolejna aranżacja botaniczna, troszkę większa i też mi się, słuchajcie, strasznie podoba, tak szczerze mówiąc. Oczywiście ta buteleczka, kwiatki zmieniają wszystko kolor, tak to wygląda. No i faworyt, tak, czyli ten krowokwiat w szkle. No i on sobie tak wygląda, elegancko. Oczywiście kolorki różne, wszelakie są dostępne. Teraz chyba coś mojego ulubionego, bo ja się zakochałam w tym od, na samym początku już, słuchajcie. Oczywiście doniczka zmienia kolor, tak tradycyjnie. Mamy obrazy, więc tak, mamy takie obrazy, zobaczcie. Tu już kolejne Wam poustawiam i tutaj oczywiście możemy sobie wybrać jeszcze kolor tych ramek. Tutaj tak samo te ramki nam się zmieniają, już nie będę Wam tu wszystkich pokazywać, bo to jest to samo. No i mamy też zasłony. Zobaczcie, one wyglądają mniej więcej w ten sposób. I też jakby te różne kolorki tutaj mamy. Zostały nam takie bibeloty, statuetka taka, też w różnych kolorach <laughs> oczywiście. Też możemy ją dopasować do, do koloru mieszkania. Tutaj jest nasza kryształowa kula. Możemy sobie powiększyć, żebyście, żebyście zobaczyli ją z bliska. Książka z sylwetkami, zobaczcie, też ją powiększymy. No wiadomo, książka ozdoba po prostu taka. Mamy też pomocną dłoń, która wygląda w ten sposób. Oczywiście tutaj możemy też te kolory pozmieniać. Mamy okultystyczny znak na podłogę. Jak zmienimy może kolor, to będzie bardziej widoczny, tak. Oczywiście możemy sobie to powiększyć. I w ogóle dywan. Zobaczcie, ten dywan ma taki swój własny, fajny bardzo klimat. I też mi się w tych kolorach, no ta zieleń, naprawdę tak się w niej... Och, Zakochałam. I co my tu dalej mamy? Kominek. Kominek jest naprawdę prześliczny. Spójrzcie sami, czekajcie, obracam go już. Spójrzcie sami, wygląda tak. I kolory, jej! Ten biały. No jest cudowne to wszystko. Naprawdę jestem zachwycona tym trybem budowy i moja ulubiona zieleń. O! Zestaw doskonały. Mamy też taką ozdóbkę. Mamy tutaj tacę herbacianą. Ja Wam ją powiększę, żebyście tutaj wszystko dobrze widzieli. Oczywiście kolor tej tacy tak samo można tutaj zmienić. Tak, wszystko, wszystko jest możliwe. Mamy też lampę stołową. Ona jest taka dosyć duża i ona wygląda w ten właśnie sposób. Też jest w sumie bardzo ładna. Mamy wiszące lampy, zobaczcie. One wyglądają tak. Oj, uciekły mi, dobra, są. I wyglądają tak sobie, o. No i jeszcze został nam kinkiet, który wygląda w ten sposób. Też jest bardzo, bardzo ładny. Oczywiście na ścianę tylko u mnie stoi na ziemi, bo nie mam ściany. Jednakże zaraz tak czy siak ścianę wybudujemy. Zobaczcie teraz, jak prezentują się nowe podłogi. W sumie jedna podłoga, ale w różnych kolorach. Ja Wam zrobię tak jakby paseczki. To, jakie tu są kolorki, to naprawdę mi się straszliwie podoba. O, tak się nasze podłogi jakby tutaj prezentują. No, generalnie akurat podłoga mi się podoba. Serio, naprawdę mi się bardzo, bardzo podoba ten kolorek dla mnie. Wygrywa, ten też jest bardzo ładny, ten w sumie też. No, podłoga ekstra. I teraz pokażę Wam jeszcze tak szybko farby na ścianach. I teraz patrzcie. Też Wam zrobię po prostu tak po kolei, żeby był każdy kolorek możliwy do zobaczenia. I ja też na początku, jak tak to na to spojrzałam, to taka nie byłam do końca przekonana, ale później pomyślałam, kurczę, nawet fajna ta ściana. Zobaczcie. I tak to nam się tutaj prezentuje. Nie wiem, co ty myślicie, ale no dla mnie jest bardzo, bardzo ładna. No, no ładna, no po prostu bardzo ładna. Już no więcej elementów tutaj nowych nie mamy, jak wiadomo, to są akcesoria, chociaż jak dla mnie na akcesoria to jest naprawdę bardzo, bardzo fajna zawartość. Ja już się nie mogę doczekać, kiedy będę robiła jakieś pierwsze właśnie pomieszczenie prosto z, ze zjawisk paranormalnych. Dajcie oczywiście znać, co myślicie o tym i jak Wam się to podoba. Czy jesteście właśnie zadowoleni, czy troszeczkę zawiedzeni. Ja na razie na plus i zachęcam do zostawienia subskrypcji, żebyście byli na bieżąco z moimi filmami oraz zostawcie łapkę w górę. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Dzięki za oglądanie, żegnam się z Wami, cześć!